Jak to się stało, że Hermann Göring zna-, dostał w celi, kiedy był rewidowany, przeszukiwany, dostał ampułkę z trucizną, dzięki której mógł ujść sprawiedliwości. On, kiedy go skazano na karę śmierci, on jeszcze uważał, że zostanie rozstrzelany, bo to byłaby ta honorowa śmierć. Natomiast powieszony jest, powieszenie jest taką śmiercią hańbiącą, dlatego zażył tę truciznę. Zapewne zapłacił tym niewielkim obrazem Hansa Memlinga, zapłacił za swoją śmierć, za, za to, że dostał ampułkę z trucizną. To jest jedna z wielu tajemnic, które pozostały po tamtej wojnie, spraw niewyjaśnionych. Jest tajemnica jeszcze bardziej fascynująca. Otóż Heinrich Himmler, minister spraw wewnętrznych, kat Europy, człowiek zarządzający obozami koncentracyjnymi, dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku popełnił samobójstwo, gdy znalazł się w rękach brytyjskich. Przegryzł ampułkę z trucizną. Mówiono, że ukrył tę ampułkę w zębie, co jest oczywiście nieprawdą. Te ampułki były standardowe. Taka ampułka miała pół centymetra średnicy i trzy centymetry długości. Była produkowana przez więźniów obozu koncentracyjnego w Sachsenhausen z przeznaczeniem dla dostojników hitlerowskich, żeby mogli użyć cyjanku w chwili właśnie takiego, kiedy postanowiliby się z tym życiem rozstać. Więc on podobno ukrył tę ampułkę w ustach, kiedy lekarz badający go kazał mu otworzyć usta, przegryzł, skonał natychmiast. Cyjanek powoduje, powoduje paraliż mięśni, człowiek przestaje oddychać i bardzo szybko umiera. No jakby nic ciekawego, normalne, mogło się tak zdarzyć. Dokonano sekcji zwłok i następnie trzej żołnierze brytyjscy otrzymali polecenie pochowania Heinricha Himmlera, tego oberkata Europy, w lesie, żeby nikt nie znał miejsca pochówku, żeby ten, to, ten grób Himmlera nie stał się przedmiotem pielgrzymek neonazistów i nazistów. Oni to wykonali i jakby sprawa się na tym skończyła. Pozostaje natomiast pytanie. Rząd brytyjski utajnił te wszystkie dokumenty związane ze śmiercią Heinricha Himmlera na sto lat, do roku dwa tysiące czterdziestego piątego. Dziwne, co w tych materiałach z autopsji, z sekcji zwłok jest takiego, że trzeba to było utajnić. I nagle kilka lat temu Zaczęło się niesłychane poruszenie, kiedy lekarz, który dokonywał sekcji zwłok, stwierdził, wydał swoje pamiętniki, wspomnienia i napisał: zwłoki, które badałem, nie miały blizny na lewym policzku. Heinrich Himmler taką bliznę miał. Ta blizna pochodziła z pojedynku. W latach dwudziestych studenci niemieccy, w końcu lat nastych, a więc w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, w latach dwudziestych, pojedynkowali się w dość charakterystyczny sposób, walczyli na szpady, bez masek i chodziło o to, żeby zranić przeciwnika w twarz. Kiedy został zraniony, ranę polewano piwem, żeby wydezynfekować i utrwalić bliznę i następnie zszywano to krawiecką igłą i, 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 i nicią. Stąd u wielu dostojników hitlerowskich zobaczycie Państwo takie poorane twarze. Główny komandos trzeciej Rzeszy, Otto Skorzeny czy Skorzeny, bo właściwie należałoby jego nazwisko wymawiać Skorzeny, ale ponieważ Niemcy nie mogą wymówić ż, więc zaczęli wymawiać Skorceny. Jedynie Hitler, który był Austriakiem, prawidłowo wymawiał, na, wymawiał nazwisko Skorcenego, Skorzenego. On miał taką twarzyczkę też bardzo mocno pooraną tymi ciosami. Himmler miał niewielką bliznę na lewym policzku na wysokości oka, między okiem a uchem. Lekarz pisze, nie było żadnej blizny. I mówię, piszę to z całą pewnością, gdyż w tym miejscu przykładałem przyrząd do mierzenia obwodu głowy. Takie badanie w czasie sekcji się e, przeprowadza. No więc nie mógł to być Heinrich Himmler. Potem odezwali się żołnierze, którzy chowali zwłoki Himmlera. Stwierdzili, że w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oni już byli zdemobilizowani i od-, po-, pojechali do, do Niemiec. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przewieziono ich do Niemiec, żeby pokazali miejsce pochówku Himmlera. Oni w lesie pod Lüneburgiem, rzecz się działa w północnych Niemczech, odnaleźli to miejsce, zaczęli kopać i pamiętali, że owinęli zwłoki Himmlera w koce, obwiązali siatką maskowniczą i kablem telefonicznym. Kiedy z podziemi właśnie zaczęła się wyłaniać ta siatka maskownicza, w tym momencie zostali odprowadzeni stamtąd, już nie byli przy ekshumacji zwłok. Tylko tyle wiedzą, potem ich odesłano z powrotem do Anglii. Tak więc zwłoki zostały ekshumowane. Powstaje pytanie, po co? I to jest taka nadzwyczaj ciekawa tajemnica, która dopiero wyjaśni się w roku dwa tysiące czterdziestym piątym, kiedy poznamy, poznamy, powiedzmy, poznamy, doczekamy tego czasu wszyscy, kiedy tam będzie stwierdzone, czy rzeczywiście był to Heinrich Himmler, czy był to jego sobowtór, czy to możliwe, żeby sobowtór aż tak bardzo się poświęcił, że zażył truciznę. Otóż tak, to jest jedna z najciekawszych Bardzo mało znanych tajemnic drugiej wojny światowej, którą dlatego bardzo mało znanych, ponieważ program ten przejęli i utajnili Amerykanie. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, kiedy powstało takie dziwne bardzo towarzystwo Ahnenerbe, Towarzystwo Dziedzictwa Niemieckiego, w obozie w Dachau w Monachium prowadzono eksperymenty nad ludźmi, również usiłując wytworzyć człowieka, takiego zda-, zdalnego człowieka, pozbawionego woli, który może normalnie funkcjonować w społeczeństwie i mówi mu się zabij X-a. I on ten rozkaz wykonuje. Po miesiącu, po dwóch miesiącach nie jest w stanie oprzeć się takiemu rozkazowi. Tylko tyle na ten temat wiadomo, ponieważ wojska amerykańskie, które zajęły obóz w Dachau, przechwyciły również wszystkich ludzi, lekarzy, którzy tam te eksperymenty prowadzili. I już wiemy na pewno, że ten program jakby wyhodowania, straszne słowo, ale inaczej tego nie można nazwać, tego człowieka bezwolnego w C I A przybrał kryptonim Karczoch. Jeżeli oglądali Państwo film z Melem Gibsonem, Teoria spisku, to właśnie tam odżywa to, to wytworzenie człowieka bezwolnego w wyniku działania narkotyków, tortur, prania mózgu. Wytwarza się takiego, takiego człowieka. C I A była tym zainteresowana. Ten program C I A został ostatecznie zamknięty, jeżeli tak, jeżeli to prawda, gdzieś w latach siedemdziesiątych. Co więcej, istnieją podejrzenia, że taki właśnie człowiek zabił Roberta Kennedy'ego. Robert Kennedy zginął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, pięć lat po swoim bracie Johnie Fitzgeraldzie Kennedym, kiedy kandydował na prezydenta Stanów Zjednoczonych i po wygłoszeniu przemówienia w hotelu wyszedł z sali, szedł przez takie przejście kuchenne do drugiej sali, jakby skracając sobie drogę. Tam został zaatakowany przez zamachowca Palestyńczyka o nazwisku Sirhan Sirhan, który oddał do niego osiem strzałów z rewolweru. Są ośmiostrzałowe rewolwery. To wyjaśnienie dla tych, którzy mogą mi zarzucić, że rewolwer ma sześć nabojów. Zgadza się, ale są rewolwery mniejszego kalibru, które mieszczą osiem nabojów. Ale oprócz tego znaleziono jeszcze dwa dodatkowe pociski we framudze drzwi, czyli jednak było więcej zamachowców. Natomiast sam Sirhan Sirhan, który do dzisiaj odsiaduje karę dożywotniego więzienia w więzieniu amerykańskim, niczego nie pamiętał, niczego z niego nie wyciągnięto. A może on był również takim bezwolnym zabójcą. Jedna z najbardziej fascynujących zagadek, jak widzicie Państwo, wciąż aktualnych.
Program sponsoruje Pilski Dziennik Wirtualny. Szukaj nas w internecie w w w kropka pilskie kropka com. Wiadomości z Piły i regionu, darmowe ogłoszenia. Wejdź na naszą stronę. Bierz nagrody.